Cześć, nazywam się Sławomir Kałka. Na Akademię Parkieciarską przyjechałem, żeby podszkolić się w olejach. Pierwszy raz jestem na tej akademii. Cieszę się, że mogę czerpać wiedzę od bardziej doświadczonych kolegów w tym temacie. Po akademii usłyszałem z grupy Cykliniarze Parkieciarze. Dzisiaj pracowaliśmy na kawiarni. Po wcześniejszej strukturyzacji podłogi Marcin Ciepły wytłumaczył mi dużo rzeczy, jeżeli chodzi o olejowoski, ich zastosowanie, jak należy je kłaść. Cieszę się, że mogłem przyjechać na tą akademię, poznać dużo fajnych kolegów z branży. Akademia Parkieciarska jest bardzo korzystna dla mniej doświadczonych parkieciarzy, gdyż mogą się pouczyć od swoich bardziej doświadczonych kolegów.
Cześć, nazywam się Marcin Ciepły. W dniu dzisiejszym udało nam się nałożyć olejowoski firmy Ciranova. Zrobiliśmy mały miks, dodaliśmy 5% oleju z pigmentem do oleju czystego i nałożyliśmy wszystko wałkiem krzyżowo. W dniu jutrzejszym będziemy nakładać kolejną warstwę oleju Ciranova też w aspekcie Silk Matte i będzie to ostatnia finalna warstwa na tej sali. Jeśli chodzi o sposób, w jaki nałożyliśmy i przygotowaliśmy podłoże, to pierwszym etapem było wyszlifowanie całej powierzchni do gradacji 80. Następnie użyliśmy szczotek stalowych, aby nadać dość głęboką strukturyzację i później gładziliśmy wszystko szczotkami Tynexa do gradacji 60. Później było wodowanie, no i następnie nałożenie całej powierzchni, całego oleju na powierzchnię, używając wałka welurowego i zrobiliśmy to krzyżowo.